W małym, zapomnianym przez świat miasteczku, położonym na skraju gęstego lasu, żyła sobie rodzina Kowalskich. Byli to ludzie prości, żyjący z dnia na dzień z pracy swoich rąk. Ich dom, stary drewniany domek z poczerniałymi od czasu ścianami, krył w sobie tajemnicę, o której nikt poza nimi nie wiedział. Pewnego wieczoru, tuż po zachodzie słońca, gdy mgła zaczęła wylewać się leniwie z lasu, otulając wszystko wokół, najmłodsza córka Kowalskich, Ania, zauważyła przez okno coś, co przyprawiło ją o dreszcze. Na skraju lasu, tuż przy ścieżce prowadzącej do ich domu, stała postać. Była to sylwetka człowieka, lecz dziwnie zniekształcona, jakby nie z tego świata. Ania, choć przestraszona, nie mogła oderwać wzroku. Postać zniknęła, gdy dziewczyna na moment mrugnęła. Następnego dnia rodzina postanowiła zbadać sprawę. Uzbrojeni w latarki i starą, rdzewiejącą siekierę ojca, wybrali się w kierunku lasu. Wkrótce odkryli ślady, dziwne, niepasujące do żadnego zwierzęcia, które znał ojciec, prowadzące głęboko w gęstwinę. Im dalej szli, tym ciemniej się robiło, a dźwięki lasu zdawały się zmieniać w niesamowite szepty i jęki. Nagle, znikąd, pojawiła się ta sama postać, co nocą. Tym razem jednak nie zniknęła. Stała nieruchomo, a jej oczy świeciły się bladym światłem. Rodzina stanęła jak wryta, patrząc na postać. To, co wydarzyło się później, przeszło najśmielsze oczekiwania. Postać zaczęła powoli zmieniać kształt, przybierając coraz bardziej ludzką formę. Gdy mgła wokół niej opadła, ukazał się przed nimi stary mężczyzna. Jego twarz była pomarszczona, a oczy pełne smutku. Opowiedział im historię sprzed lat, o tym, jak to on, kiedyś znany i szanowany czarownik, został przeklęty przez zazdrosną wiedźmę. Przekleństwo to sprawiło, że każdej nocy zmieniał się w potwora, a za dnia wracał do ludzkiej postaci, lecz nie mógł opuścić lasu ani nawiązać kontaktu z ludźmi. Rodzina Kowalskich, poruszona jego historią, postanowiła mu pomóc. Wspólnie zaczęli szukać sposobu, by zdjąć przekleństwo. Szukali w starych księgach, odwiedzili miejscową wiedźmę, która, choć początkowo niechętna, zgodziła się pomóc. Dokładnie w noc pełni przygotowali rytuał mający na celu uwolnienie czarownika od klątwy. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do momentu, gdy nagle, niespodziewanie z lasu wyłoniła się ta sama wiedźma, która przed laty rzuciła na czarownika klątwę.
Jej wzrok był pełen gniewu, a siła, którą emanowała, sprawiała, że powietrze wokół zaczęło drżeć. Wiedźma, widząc próby zdjęcia klątwy, rzuciła w stronę zebranych potężne zaklęcie, mające na celu powstrzymanie rytuału. W tej krytycznej chwili Ania, która przez cały czas obserwowała wydarzenia z bezpiecznej odległości, zdała sobie sprawę z jednej rzeczy. Wiedźma, mimo swojej mocy, miała jedną słabość. W czasie wcześniejszej wizyty u miejscowej wiedźmy Ania usłyszała, że każda istota ciemności obawia się czystego, niewinnego serca. Bez chwili zawahania Ania ruszyła do przodu, kierując w stronę wiedźmy najczystsze uczucia, jakie mogła z siebie wydobyć: miłość, nadzieję i przebaczenie. Wszyscy obecni, włączając w to czarownika i jego rodzinę, dołączyli do niej, tworząc niewidzialną barierę między wiedźmą a rytuałem. Wiedźma, początkowo zaskoczona, a potem coraz bardziej osłabiona przez pozytywne emocje emanujące od zebranych, zaczęła tracić kontrolę nad swoimi mrocznymi mocami. W końcu, z niespodziewanym krzykiem frustracji, rozpłynęła się w powietrzu, zostawiając za sobą tylko ciemną mgłę, która powoli się rozpraszała. Rytuał został dokończony, a klątwa zdjęta. Czarownik, teraz już wolny od przekleństwa, z wdzięcznością i łzami w oczach podziękował rodzinie Kowalskich, a zwłaszcza Ani, za odwagę i czystość serca. Obiecał, że od teraz będzie ich strzegł, używając swoich mocy, by chronić ich przed wszelkim złem. Tego ranka, gdy pierwsze promienie słońca przebiły się przez gęste konary drzew, miasteczko obudziło się niczego nieświadome. Rodzina Kowalskich, zmęczona, ale szczęśliwa, wróciła do swojego domu, wiedząc, że od tej pory będą żyli w spokoju.